Witamy w pierwszym wydaniu szkolnej telewizji. Dzisiaj wydanie poprowadzi Sylwia.
Justyna. Remont szkoły. Na tegorocznych wakacjach w Zespole Szkół w Wierzawicach odbyło się wiele remontów. Została przeprowadzona rozbiórka byłego przedszkola. Na tym miejscu ułożono kostkę brukową, jak i wokół całej szkoły. Gmina Leżajsk zafundowała również nowe ogrodzenie.
Inauguracja roku szkolnego dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć. Dyrektor tradycyjnie rozpoczął nowy rok szkolny. Odbyło się pasowanie na ucznia klasy pierwszej. W naszej szkole nie brakuje zdolnych uczniów, którzy przedstawili część artystyczną. Na koniec dyrektor życzył wszystkim wielu sukcesów w nowym roku szkolnym.
Teatrzyk dla przedszkolaków. dwudziestego trzeciego września zawitał do naszej szkoły teatrzyk, który przedstawił spektakl o kotku i piesku. Zaciekawił przedszkolaków, bawiąc swoim występem.
Stypendia wójta gminy Leżajsk. Gabriela Gronowicz, Przemysław Sołtys, Anna Wojnarska oraz Marzena Rzeszutko otrzymały stypendia wójta gminy Leżajsk za pilną naukę. Rodzicom zdolnych uczniów za trud wychowania wręczono dyplomy.
Wieczorek zapoznawczy. W październiku w naszej szkole miał miejsce wieczorek zapoznawczy. Bawiąca się tam młodzież spędziła miło czas, oglądając chrzciny pierwszoklasistów i tańcząc na dyskotece.
Dzień Nauczyciela. W naszej szkole odbyło się przedstawienie związane z Dniem Nauczyciela. W podzięce za ich trud młodzież przedstawiła część artystyczną.
Dzień Papieski. W kościele parafialnym w Wierzawicach odbył się Dzień Papieski. Uczniowie przybliżyli nam pontyfikat Jana Pawła drugiego.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi, gotowych pójść za nim. Było.
Wycieczka klas pierwszych do Jastrzębia-Zdroju. dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego października uczniowie klasy pierwszej gimnazjum oraz szóstej Szkoły Podstawowej w Chałupkach Dębniańskich udali się na wycieczkę do Jastrzębia-Zdroju. Zwiedzili Kraków i inne ciekawe miejsca. Spotkanie profilaktyczne z gitarzystą. Z inicjatywy pani pedagog odbyło się spotkanie profilaktyczne z muzykiem, który w przeszłości był narkomanem. Opowiadał o, o autentycznych zdarzeniach, które miały miejsce w jego życiu. Młodzież zaciekawiona słuchała bardzo uważnie i wyciągnęła z tego wnioski. Pod koniec spotkania gitarzysta zaprezentował nam swoje umiejętności instrumentalne.
Występ w cyrku. Do szkoły przyjechała grupa cyrkowa. Artyści przedstawili swoje umiejętności. Wszyscy uczniowie bardzo dobrze się bawili.
Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na kolejny program.